Biden chce uwolnić patenty na szczepionki. K E zdezorientowana Joe Biden zaskoczył Komisję Europejską. Chce uwolnienia patentów na szczepionki. Propozycja Joe Bidena zaskoczyła Komisję Europejską. Prezydent U S A opowiedział się za odstąpieniem od zasad Światowej Organizacji Handlu W T O i zawieszeniem praw własności intelektualnej firm farmaceutycznych do szczepionek na COVID dziewiętnaście. Rzecznicy K E nie byli w stanie odpowiedzieć na pytanie, jakie jest konkretne stanowisko ich instytucji w tej sprawie. Nie jestem świadoma, aby jakiekolwiek kontakty między K E a Białym Domem miały miejsce przed tym komunikatem Joe Bidena, powiedziała na konferencji prasowej w Brukseli rzeczniczka K E Dana Spinant, pytana, czy Waszyngton poinformował Brukselę, że zamierza zająć stanowisko przychylne uwolnieniu patentów. Kilka minut później wycofała się z pierwszego oświadczenia, zapewniając, że Biden jednak nie zaskoczył komisji i że wiedziała ona o wszystkim wcześniej. Nie jest zwolenniczką uwalniania patentów, odpowiadając na pytania, jakie jest zatem stanowisko K E wobec propozycji Bidena, kilkakrotnie powtórzyła: jesteśmy skupieni na podjęciu wszelkich możliwych wysiłków, które będą prowadzić do zwiększenia produkcji. Reprezentujemy pogląd, że cały świat potrzebuje szczepień, nie tylko Europa i U S A. Jesteśmy zdecydowani kontynuować nasze wysiłki i dyskutować każde pragmatyczne rozwiązanie, które pomoże osiągnąć ten cel, z propozycją z U S A dotyczącą praw własności intelektualnej włącznie. Dwa tygodnie temu jednak szefowa K E Ursula von der Leyen oznajmiła w wywiadzie dla dziennika The New York Times, że nie jest zwolenniczką uwalniania patentów. Dana Spinant nie była w stanie w sposób przekonujący wytłumaczyć, dlaczego K E chce teraz dyskutować na temat kwestii, którą dotychczas wyraźnie wykluczała. Uniknęła też odpowiedzi na pytanie, jak konkretnie będą wyglądać te dyskusje. Jest to proces w ramach Światowej Organizacji Handlu W T O. Nie jest naszą rolą mówić o kolejnych krokach i kiedy będzie to dokładnie dyskutowane, zaznaczyła. Poinformowała jednak, że sprawa będzie poruszona na nieformalnym szczycie Rady Europejskiej w piątek i sobotę w Porto. Prezydent U S A Joe Biden wyraził poparcie dla odstąpienia od zasad Światowej Organizacji Handlu W T O i zawieszenia praw własności intelektualnej firm farmaceutycznych do szczepionek przeciw COVID dziewiętnaście. Na takie rozwiązanie nalegają w U S A członkowie Partii Demokratycznej oraz rządy około stu krajów na świecie. Zrzeczenie się praw własności intelektualnej do patentów na szczepionki zaproponowały Indie i R P A. Umożliwiłoby to produkcję preparatów w krajach ubogich, gdzie obecnie dostęp do nich jest mocno ograniczony. U S A wraz z kilkoma innymi krajami zablokowały wcześniej negocjacje W T O w tej sprawie, ale amerykański prezydent, pod rosnącą presją, zmienił swoje stanowisko.
Konieczne podjęcia nadzwyczajnych środków. Przedstawicielka U S A do spraw handlu w administracji Bidena, Katherine Tai w wydanym oświadczeniu ogłosiła poparcie Białego Domu dla proponowanego rozwiązania, w ramach którego nastąpiłoby tymczasowe zrzeczenie się niektórych praw własności intelektualnej do szczepionek. To globalny kryzys zdrowotny, a nadzwyczajne okoliczności związane z pandemią COVID dziewiętnaście wymagają podjęcia nadzwyczajnych środków, oświadczyła Tai. Administracja U S A mocno wierzy w ochronę własności intelektualnej, ale w celu zakończenia tej pandemii popiera zniesienie tej ochrony dla szczepionek, dodała Tai. Zapewniła, że Stany Zjednoczone będą uczestniczyć w negocjacjach W T O w tej sprawie, ale ostrzegła, że będzie to wymagało czasu, bowiem decyzje W T O wymagają konsensusu wszystkich członków. Decyzję władz U S A z zadowoleniem przyjął dyrektor generalny Światowej Organizacji Zdrowia W H O, Tedros Adhanom Ghebreyesus, który powiedział, że jest to niezwykle ważny moment w walce przeciw COVID dziewiętnaście.